Jeżeli nie chcemy demontować układu wydechowego, to regulację pasa rozpoczynamy od odkręcenia nakrętki osi tylnej, czyli kluczem nienasadowym odkręcamy. Ja biorę i y, zaznaczam na każdej z, ze śrub regulujących znak, znaczek. Z drugiej strony również mamy znaczek. Przygotowujemy dwa klucze oczkowe. Jeden czternastka do przeciwnakrętki i drugi dwunastka do śruby regulującej. A więc najpierw weźmiemy i przytrzymamy, żeby nam się nie ruszyło i przeci- yy, odkręcamy przeciwnakrętkę. O! Nasza śrubka już jest popuszczona. Znak dalej mamy ustawiony, tak jak był. Więc teraz odpowiednio najpierw o jedną czwartą to kręcimy. jedna czwarta obrotu. Przeciwnakrętkę kontrujemy. To samo robimy po drugiej stronie, czyli przeciwnakrętkę najpierw opuszczamy. Tak. Przeciwnakrętkę troszeczkę odkręcamy. Regulujemy o pół, jedną czwartą obrotu naszą śrubą regulującą. Dokładnie jedną czwartą, tak. Kontrujemy przeciwnakrętkę. Mamy taki przyrząd. Tutaj mamy skalę w calach. Taką, tutaj mamy taką kreseczkę z napisem dziesięć. dziesięć funt siła. Zielony okrąg bierzemy, układamy właśnie w tym miejscu, a następnie przykładamy w, przed, pod okienkiem inspekcyjnym. Mamy tutaj w okienku inspekcyjnym nasz pas i nasz przyrząd. Naciskamy z siłą cztery i pół kilograma siła, czyli dziesięć funtów, tak aż nasz pierścień zielony dotknie obudowy tego przyboru. W tym momencie bierzemy i sprawdzamy naprężenie naszego pasa. Jeżeli nadal wymagamy pas regulacji, robimy, powtarzamy to samo z tej i z drugiej strony, czyli odkręcamy przeciwnakrętkę, przestawiamy o kolejne jedną czwartą obrotu, kontrujemy z jednej i drugiej strony i znowu sprawdzamy naprężenie pasa. Dokonujemy ostatecznego pomiaru po regulacji.
Jak widać, uchyliło się zadaną wartość. Dla X V tysiąc sześćset ta wartość wynosi od czternastu do dwudziestu jeden milimetrów. Natomiast dla modeli z wtryskiem dwa tysiące ósmy dwa tysiące dwanaście według książki na stopce centralnej ta wartość to od siedmiu do dziewięciu milimetrów. Ja wolę ustawić sobie bardziej luźny, czyli na ten stary około czternastu do dwudziestu milimetrów, z tego względu, że jestem przekonany, że pas dłużej wytrzyma, a mimo że miałem przecież dużo luźniejszy, to jakoś wszystko prawidłowo w miarę pracowało. Dlatego wziąłem, tylko skorygowałem, czyli troszeczkę napiąłem. Poprzednio było około dwudziestu pięciu milimetrów ten luz, dlatego wziąłem i ostatecznie obróciłem nasze śruby regulacyjne o trzy czwarte obrotu, co zaskutkowało pomiarem około piętnastu milimetrów. Na koniec mamy już skontrowane. Wystarczy dokręcić śrubę centralną sto pięćdziesiąt niutonometrów, ponieważ nie użyję klucza dynamometrycznego, dokręcę to po prostu na siłę. Więc sprawdzamy jeszcze, czy pas nie zjeżdża na prawo lub lewo. W naszym przypadku kręcimy kołem i czy w prawo, raczej czy do przodu, czy do tyłu. Pas cały czas zachowuje się standardowo, czyli bez ściągania. Pas oryginalny, star, przebieg sześćdziesiąt tysięcy. Możemy jeszcze sobie sprawdzić. Tutaj mamy znaki na tej blaszce i na tej rurce. I nasz znak tutaj jest dokładnie na końcówce tego pogrubienia. Sprawdzamy tu i tam również znak dolny jest na końcówce tego pogrubienia, tego znaku. Możemy sprawdzić, czy pas prawidłowo równo idzie, odpalając silnik i włączając bieg. Puszczamy, dodaję gazu. Patrzymy, czy równo pracuje.